Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie w porannej rozmowie telewizji w Polsce kropka p l, najważniejszej rozmowie politycznej dnia. Drodzy Państwo, dzisiaj z nami gość specjalny Beata Kempa, europoseł Prawa i Sprawiedliwości, Suwerenna Polska, E K R. Bardzo serdecznie witamy panią minister, panią poseł w naszych programach.
Kłaniam się, panie redaktorze, witam naszych internautów.
Pani poseł, ważna rzecz dzisiaj, pani formacja polityczna, pani koalicja, czyli Zjednoczona Prawica, upubliczniła, upubliczniła kolejny materiał filmowy dotyczący niezwykle niepokojącej kwestii dotyczącej, dotyczącej naszej przyszłości w Unii Europejskiej, kwestii imigranckiej. Jeśli pani pozwoli, jeśli państwo pozwolą, zobaczmy część tego spotu razem.
Tu jest kwit, w którym partia Webera i Tuska wnioskuje do Parlamentu Europejskiego o natychmiastowe przyjęcie paktu migracyjnego. Parlament zajmie się tą sprawą w przyszłym tygodniu. Ludzie Webera, szefa Tuska, zrobią wszystko, żeby zmusić Polskę i inne kraje do przyjęcia tysięcy nielegalnych imigrantów. Jesteśmy przeciwni temu planowi. Jesteśmy przeciwni nielegalnym imigrantom w Polsce. Jesteśmy przeciwni chaosowi na ulicach polskich miast. Unia Europejska to nasz wielki wspólny projekt i musimy go bronić przed zalewem milionów nieznanych, niezweryfikowanych i zagrażających naszemu bezpieczeństwu ludzi. W efekcie niemieckiej polityki zachęty imigrantów do przyjazdu mamy dziś w Europie Zachodniej spalone samochody, atakowane kobiety i plądrowane sklepy. Mamy strach w Paryżu czy Brukseli przed wyjściem na ulicę po zmroku. W przyszłym tygodniu na Radzie Europejskiej podtrzymam bardzo silne polskie weto wobec przymusowej relokacji. Wy też możecie coś zrobić. Pójdźcie do referendum i powiedzcie nie dla przymusowej relokacji.
Pani poseł, jak to jest, że kilka tygodni temu pani von der Leyen mówi o tym wspaniałym sukcesie paktu imigranckiego, że jeszcze kilka lat temu wydawał jej się niemożliwy? No, tu się muszę z panią von der Leyen zgodzić, też mi się wydawał niemożliwy. A już w przyszłym tygodniu mają być prace podjęte intensywne na temat jego wdrożenia, przynajmniej części jego zapisów. Jak pani jako europoseł tę sprawę ocenia?
Unia Europejska, w szczególności Komisja Europejska, przyciska pedał gazu, bo nie tylko kwestia dotycząca tego, że ta sprawa stanie na Radzie Europejskiej, ale jak państwo widzicie, jest to obudowane tym, że w Parlamencie Europejskim jest w tej chwili debata, będzie to debata kluczowa. W przyszłym tygodniu mamy sesję w Strasburgu, a więc jakby ta sekwencja zdarzeń jest bardzo znamienna.
Mhm.
Panie redaktorze, ten pakt jest niezwykle groźny. Ten pakt zawiera w sobie bardzo dużo rozwiązań, które są niezwykle niedookreślone, bardzo płynne.
Mhm.
Tam co praktycznie paragraf to jest duży, pojemny worek, który będzie mogła Komisja Europejska wrzucić bardzo wiele niebezpiecznych dla krajów członkowskich, takich jak Polska, rozwiązań. Jeżeli mówi się chociażby o tym, aby były to nowe, jasne obowiązki na przykład dla państw członkowskich, czy zapewnienie szybkich i wspólnych reakcji na kryzys.
Mhm.
To są mniej więcej takie zapisy, jakie państwo tutaj,
No tak, czyli wszystko można wrzucić, tak, to prawda.
wszystko tak.
Mhm.
Jeżeli mamy jeszcze taki na przykład dział jak lepsze zarządzanie, lepsze zarządzanie kryzysem na granicach, a za tym nie idą zapisy, co do których moglibyśmy się odnosić, że on bardzo, do bardzo konkretnych zapisów, które mogą być groźne na przykład dla krajów członkowskich. I to jest niezwykle niebezpieczne niemal we wszystkich zapisach unijnych.
Mhm.
Trzeba uważać na każde słowo. I to jest jakby jedna rzecz, ale druga bardzo ważna rzecz to jest kwestia właśnie dotycząca w ramach tego, tego pakietu jest, jest na przykład dyrektywa powrotowa, która jest kompletnie niewykonalna.
Ale czy... Mhm. Mhm.
Na ponad sto czterdzieści, bo już mówiłam też, ale przypominam o tym, sto czterdzieści cztery tysiące decyzji o powrotach w ubiegłym roku na podstawie tej dyrektywy.
Tak.
My, wykonano je niemal jedynie tylko w dwudziestu procentach. A jeżeli weźmiemy pod uwagę nowe propozycje zapisów, które zresztą bardzo mocno forsują liberałowie, że na przykład kraj członkowski, który odsyła daną osobę, będzie musiał monitorować jej pobyt w kraju, do którego, czyli, czyli kraju pochodzenia, to jest kompletnie jakiś absurd, tak?
Mhm. Mhm. Na pustyni w północnej Afryce też, tak? To...
Bo ani nie mamy narzędzi ku temu, ani możliwości, ani no co mamy tworzyć jakieś nowe urzędy tylko dlatego, że, że komisja, panowie z Komisji Europejskiej sobie tworzą, prawda, przy kawie jakieś tego typu zupełnie nierealne zapisy.
Mhm.
To jest bardzo groźne. Dlatego słusznie polski premier musi zablokować to na Radzie Europejskiej. Rada Europejska będzie kluczowa. Wyobrażam sobie, jaka będzie awantura. Ale panie redaktorze, nie my ten kryzys wywołaliśmy, to po pierwsze.
Mhm.
Po drugie, mówiliśmy niejednokrotnie, żeby stworzyć mechanizmy walki z przestępczością zorganizowaną, która doprowadza do tego, że te na granicach mamy tych ludzi, bo jeżeli zobaczymy albo przysłuchamy się, co mówią europosłowie, mówię o socjalistach i liberałach w Parlamencie Europejskim, którzy chwalą N G Osy, bronią N G Osów, które...
Te same, które sprowadzają nam tutaj imigrantów teraz.
Tak jest, tak jest.
Mhm.
W tej sytuacji ja, szanowni państwo, też przestrzegam przed tym. Znam te dokumenty bardzo dobrze.
Mhm.
One są bardzo nieostre, bardzo niejasne i zmierzają do jednego, żeby inni ponosili konsekwencje dość, można powiedzieć, frywolnej polityki Niemców w tym zakresie.
No właśnie, no właśnie. Pani, pani poseł, czy pani sobie wyobraża w takim razie sytuację, że egzekwowanie tych niejasnych przepisów będzie polegało na tym, że Komisja Europejska czyli ten pożal się Boże rząd europejski będzie sobie mógł nakazywać i naciskać na państwa członkowskie nie to, co jest zapisane w niejasnych tych zapisach, o których pani mówiła tutaj słusznie, ale to, co się wydaje pani von der Leyen czy panu Weberowi, bo chyba w tę stronę powinniśmy patrzeć, i panu Scholzowi na koniec.
Bardzo szybko, panie redaktorze, przekonamy się, jeśli to zostanie przyjęte, bardzo szybko przekonamy się o bardzo niebezpiecznych zapisach konkretnych. One nagle się pojawią. Moim zdaniem one już są.
Mhm. Nie wiadomo skąd, tak.
E, oczywiście, że tak i, i do tego będą wszelkie mechanizmy przymusu. Przerabialiśmy to w dwa tysiące piętnastym roku, jak państwo pamiętacie. Nawet sam Donald Tusk mówił, że Polska będzie musiała płacić kary i to bez mrugnięcia okiem, bo to jego partia to robi.
Mhm. Tak.
Przypominam jeszcze raz, jesteśmy w procedurze wyborczej i warto, żebyśmy na to zwrócili uwagę, kto nam ten los szykuje. Oni potrzebują takiego Tuska po to, żeby było herzlich willkommen, ale w tym przypadku w Polsce.
Mhm.
I żeby przede wszystkim ta również granica na linii Polska-Białoruś była granicą otwartą. Ten mur będzie zburzony, dlatego że Tusk po pierwsze ma takie poglądy, to wyjdźmy od tego. Po drugie, jego odpowiedzialność za kraj jest zerowa.
Od zawsze. Mhm.
Po trzecie i za ludzi, on generalnie nie szanuje ludzi. A po trzecie, bo tak mu po prostu nakażą. Tak mu nakażą, on wykona wszystko, co mu nakażą.
Mhm.
I te przepisy pojawią się bardzo szybko, jeżeli to będzie, nie będzie zablokowane przez polskiego premiera i będą wdrażane. I mało tego, panie redaktorze, jeżeli jakiś kraj będzie się opierał, to wtedy po pierwsze nie szanujemy praw człowieka, obywatela, jesteśmy niepraworządni, trzeba nam chociażby zastanowić się nad tym, czy nie wszcząć znowu procedury z artykułu siódmego, czy nie wstrzymać środków z nowej perspektywy finansowej. I naprawdę to wszystko łatwo sobie wyobrazić.
A myśli pani, że Polsce rzeczywiście grozi takie niebezpieczeństwo, gdybyśmy się nie zgodzili na tę kwestię, że zacznie się cała ta operacja jeszcze większego naciskania, ale pod kątem finansowym, może strukturalne środki i tak dalej.
Uważam, Uważam, że tak i moim zdaniem bardzo szybko dojdzie do różnego rodzaju dyrektyw, dlatego że kryzys jest potężny, kryzys będzie się nasilał. To są nielegalni migranci. Przypomnę, to nie są tacy migranci, których my weryfikujemy, na przykład ci, którzy przyjeżdżają do pracy, jeszcze tych wiz jest tam powiedzmy dwieście pięćdziesiąt, to jest żadna ilość.
Tak, uchodźcy. Mhm.
Tu będą tysiące nielegalnych ludzi. Przypomnijmy, oni niszczą swoje dokumenty w drodze do kraju docelowego, prawda? Oni niszczą te dokumenty, my nie wiemy, kto to jest.
Mhm.
Do tego wszystkiego, jeżeli jeszcze weźmiemy pod uwagę fakt, że Putin poprzez taką kolejną broń, jakim jest powodowanie destabilizacji, jeśli idzie o bezpieczeństwo żywnościowe, no to w tej sytuacji i przerwanie łańcucha dostaw chociażby zboża będzie wywoływał głód i będzie wywoływał tę falę migracji. On się po prostu bawi z Europą w, w te, w te klocki. Więc w tej sytuacji bardzo ważne jest to, jaki będzie rząd w Polsce, dlatego że teraz ważą się losy, jak będzie wyglądał nasz kraj. Panie redaktorze, jedno zdanie.
Mhm.
Ja nie chcę, żeby Warszawa wyglądała ta, wieczorem po godzinie osiemnastej Żeby nie można było, wyobraźmy sobie, wyjść tak jak dzisiaj swobodnie w Warszawie, w Krakowie, we Wrocławiu, w wielu innych polskich przyjaznych miastach, miasteczkach, wioskach. Naprawdę możemy być bardzo bezpieczni, a tam tak nie jest. Po osiemnastej wyjście, a nawet nie po osiemnastej. Ja tylko podam jeden przykład.
Pani poseł.
Ja miałam wycieczkę, panie redaktorze, wycieczkę z Polski i, i, i dwie dziewczyny doznały brutalnego ataku, prawda, w ciągu dnia i to na oczach wszystkich uczestników tej wycieczki.
Mhm.
Więc naprawdę, panie redaktorze, uważam, szanowni państwo, że pójście na referendum i danie mandatowi, mandat, taki mandat, bardzo silny mandat polskiemu rządowi, żeby mógł się sprzeciwić, jest naprawdę najlepszym mandatem, jaki możemy w tej chwili dać, bo to jest przyszłość naszych dzieci również i bezpieczeństwo naszych dzieci.
Mhm. Pani... Oczywiście. I tu jest bezsporne, nawet apolityczna to jest kwestia, to jest kwestia naszej przyszłości. Byłem w Rzymie kilka tygodni temu, miałem wrażenie po dziewiętnastej, że nie przechodzę ulicami, ja mieszkałem przez chwilę w centrum, tylko przemykałem ulicami. Doskonale panią rozumiem. Pani poseł, ale robi się jakaś osobliwa, dziwaczna, przerażająca w moim przekonaniu kumulacja. Z jednej strony napuszczanie Zełenskiego przez Niemców na Polskę, z drugiej strony pakt migracyjny, ogromny kryzys, o czym pani już wspomniała, migracyjny nie tylko we Włoszech. Czemu to służy? Bo ja mam takie wrażenie jakiegoś szaleńca, przepraszam, małpy z brzytwą, nie chcę tu porównywać żadnego polityka europejskiego do tego zwierzęcia, ale małpa z brzytwą w środku wojny na Ukrainie, w środku ogromnego kryzysu dokłada jeszcze więcej problemów do tego skądinąd gotującego się na ostro kotła.
Panie redaktorze, oni po prostu ich notowania, mówię o Scholzu, o innych różnych innych osobach, po prostu ich notowania lecą na łeb, na szyję.
No Scholz się miota, tak, to prawda. Mhm.
Zobaczmy, co się dzieje w Holandii, to jest bardzo podobna sytuacja. I oni boją się o własną przyszłość, o własne stołki.
Mhm.
Ich nie interesuje, że podpalają w tej chwili Europę, że wykorzystują tego Zełenskiego.
Mhm.
No skądinąd naprawdę pan prezydent powinien mieć po prostu przede wszystkim lepszych doradców. I w tej materii w, no, układanie tego typu stosunków i kolejne pakty ponad naszymi głowami są po prostu nie do przyjęcia wobec faktów, które zadziały się w ciągu ostatniego roku.
Samobójcze są, pani minister. Samobójcze są, tak.
I tutaj, jeśli idzie o Scholza, oni po prostu tracą. No panie redaktorze, P K B jest zerowe, tak? Znaczy w sensie, przepraszam, nie P K B, tylko wzrost gospodarczy. Oni mają recesję, oni mają recesję.
Unijny, tak, tak. Mhm.
Do tego wszystkiego, jeżeli dodamy potężny kryzys migracyjny, przepełnione ośrodki migracyjne. Jeżeli dzisiaj czytamy, że fabryki Volkswagena i różne oddziały w Europie zawieszają swoją działalność, bo nie sprzedają się samochody elektryczne, <laughs> elektryczne, no panie redaktorze, czyli ich sen o potędze, tego całego Timmermansa i, i wszystkich jego akolitów, pada, bo ludzie nie chcą tego po prostu kupować.
Kto by się spodziewał? <laughs>
Oni wtłaczają ludziom w głowy różnego rodzaju rozwiązania, żyjąc w bańce, a ludzie się na to nie godzą.
Mhm.
Również nie godzą się na relokację Mówię o Niemcach na przykład, którzy zamieszkują, oczywiście nie są związani w jakiś określony sposób ze sprawowaniem władzy, po prostu żyją sobie z dnia na dzień.
Mhm.
Oni również czują się w sposób, delikatnie mówiąc, mało komfortowy, a nawet mają to poczucie obniżenia bezpieczeństwa na terenie Niemiec. Ja się nie przejmuję Niemcami, bo powtarzam jeszcze raz, to jest i na ich własne życzenie. Sami sobie takie rządy wybierają, ale to nie znaczy, że będą przymuszać Polaków do czegokolwiek, a tym bardziej robić wszystko jeszcze teraz w procedurze wyborczej.
Życzenie, tak.
Ci, którzy mają buzię pełne frazesów o tolerancji, o tym, że nie powinno się wtrącać w sprawy wewnętrzne danego kraju, tym bardziej jeśli kraj jest w procedurze wyborczej.
Mhm.
Co oni teraz robią? Tak naprawdę są, można powiedzieć, wsparciem dla Donalda, do, dla Donalda Tuska, który rozpaczliwie próbuje jeszcze coś zrobić, żeby te wybory wygrać. Mam nadzieję, że tak się nie stanie, dlatego że poziom jego działania w tej chwili tylko po to, żeby zdobyć władzę, ale przy, ja, ja podejrzewam, że on jest po prostu chyba zadaniowany, bo, bo to szaleństwo, które ma w oczach, to jak w tej chwili napędza politykę hejtu i nienawiści, jest niesamowita.
Mhm.
Również nie tylko w stosunku do nas, do Polaków, do katolików, no to, to jego prawe ręce to robią.
Mhm.
To jest, to jest, proszę Państwa, coś, co jest po prostu nie do, nie do przyjęcia, ale daleko bardziej szkodliwe jest to, co może się stać, jeżeli ten człowiek będzie u steru władzy.
Tak.
Musimy iść na to referendum, musimy iść na te wybory, dlatego że on wykona wszystko, co mu każe Scholz, tak jak kiedyś Angela Merkel i dzisiaj również Putin. Reset, szanowni państwo, że oni się boją tego, przecież oni to atakują. No a przecież to są dokumenty, to pokazują historycy i dziennikarze, o tym nie mówią e, politycy, dziennikarze i historycy.
Mhm.
E, I również pod, pod wielką nagonką i presją.
Pani poseł, niecała, minut, niecała nam minuta nam została.
Skandal.
Polityk nie jest od tego, żeby wróżyć z fusów politycznych, ale jak pani sądzi, będzie dobrze piętnastego października dla Zjednoczonej Prawicy, czy nie?
Wygra Zjednoczona Prawica, jestem tego pewna. Proszę nie wierzyć w to, szanowni państwo.
Mhm.
W tej chwili wrogie nam media próbują wdrukować coś takiego, że my nie utworzymy rządu, taką niepewność. Ja to czuję wśród, wśród ludzi.
Mhm.
W tej chwili jesteśmy sporo wśród naszych mieszkańców, naszych obywateli. Proszę państwa, nie wierzcie w to. Zawsze poradziliśmy, tym bardziej, że bierzemy odpowiedzialność za przyszłość naszego kraju, przyszłość naszych dzieci tutaj. Mamy wzrost gospodarczy, mamy naprawdę czym się pochwalić, mamy się czym poszczycić w Europie. Jesteśmy bezpiecznym, czystym, przepięknym krajem z pięknymi stacjami, <laughs> przede wszystkim benzynowymi.
Dziękujemy.
Ja to porównuję ze stacjami niemieckimi. Mamy już co porównywać. Zachód jest tej, nie tylko w tej materii przereklamowany.
Pani poseł.
Będzie dobrze, panie redaktorze, bo, bo przede wszystkim my życzymy bardzo dobrze Polsce i przyszłości naszego kraju.
I tu krop. A ja zawsze dziękuję pani poseł, pani minister za to, że pani zawsze na koniec powie coś pozytywnego, a ja bardzo serdecznie pani dziękuję. Czas nam się skończył i, i powiem tak to
Kłaniam się państwu. Idźmy na wybory, wierzmy w zwycięstwo, a Donald Tusk niech se idzie do Unii Europejskiej, do Maxa Webera, proszę bardzo, może mu parzyć kawę.
i powiem tak, tak, a ja też, a ja też powiem tak troszeczkę, troszeczkę tajemniczo, ale nie będziemy tego rozwijać. Bardzo serdecznie życzę e, pani poseł i pani najbliższym Najbliższym w rodzinie w tych najbliższych dniach.
Dziękuję ślicznie. Dziękuję ślicznie, dziękuję, kłaniam się, kłaniam się, dziękuję bardzo.
Wszystkiego najlepszego. Dziękuję serdecznie. Do widzenia, pani poseł.
Kłaniam również Państwu, wszystkiego dobrego.
Dziękujemy serdecznie. Drodzy Państwo, kończymy naszą rozmowę, która będzie również w dużych fragmentach na portalu w polityce kropka p l jeszcze dzisiaj.